Krótka historia, która zmieni Twój sposób myślenia.
Znany amerykański doradca inwestycyjny siedział na przybrzeżnej skałce w małej meksykańskiej wiosce, gdy do brzegu przybiła skromna łódka z rybakiem. W łódce leżało kilka wielkich tuńczyków. Amerykanin, podziwiając ryby, spytał Meksykanina.
Jak długo je łowiłeś?
Tylko kilka chwil.
Dlaczego nie łowiłeś dłużej? Złapałbyś więcej ryb.
Te, które mam, wystarczą dla mojej rodziny.
Amerykanin pytał dalej.
Na co więc poświęcasz resztę czasu?
Śpię długo, trochę połowię, pobawię się z dziećmi, spędzę siestę z moją żoną, wieczorami wyskoczę do wioski, gdzie siorbię wino i gram na gitarze z moimi przyjaciółmi. Prowadzę wypełnione zajęciami i szczęśliwe życie.
Amerykanin zaśmiał się ironicznie i rzekł.
Jestem absolwentem Harvardu i mogę ci pomóc. Powinieneś spędzać więcej czasu na łowieniu, wtedy będziesz mógł kupić większą łódź, dzięki niej będziesz mógł łowić więcej ryb, a w przyszłości będziesz mógł kupić jeszcze więcej łodzi. W końcu dorobisz się całej flotylli. Zamiast sprzedawać ryby za bezcen hurtownikowi, będziesz mógł je dostarczać bezpośrednio do sklepów, a później założysz własną sieć sklepów. Będziesz kontrolował połowy, przetwórstwo i dystrybucję. Będziesz mógł opuścić tę małą wioskę i przeprowadzić się do wielkiego miasta, skąd będziesz zarządzał swoim wciąż rosnącym biznesem.
Meksykański rybak przerwał.
Jak długo to wszystko będzie trwało?
piętnaście albo dwadzieścia lat.
I co wtedy?
Amerykanin uśmiechnął się i stwierdził.
Wtedy będziesz mógł iść na emeryturę, przeprowadzić się do małej wioski na meksykańskich wybrzeżu, spać długo, trochę łowić, bawić się z dziećmi, spędzać siestę ze swoją żoną, wieczorem wyskoczyć do wioski, gdzie będziesz siorbał wino i grał na gitarze ze swoimi przyjaciółmi.
A ty jaki wyciągniesz wniosek z tej historii?